<clears throat> Siemka, siemka wszystkim, tu Alien, a to jest mój następny odcinek um, Zagramy w Aliens kontra Predator, y, kampania Obcy. Jesteśmy teraz przy, um, przy, jakby tutaj teraz powiedzieć, przy ruinach. Tak, ruiny to są teraz. Um, powiemy no, że tutaj są dużo, będzie dużo oczywiście czego? Cyborgów. Y, bardziej to jakby
These reference to.
żołnierzy.
Whoa, that's quite a drop. Some kind of shark?
Sorry, Winnetou. Proszę, nie zabijcie mnie. Jestem niewinny. Pierwszy mechanizm otwarty, drugi mechanizm otwarty. Hmm.
I'm not going back out there.
Nie wrócę tam.
You don't think it can get in here, do you? Something else is here with us.
Sorry, Winnetou. Ale jesteś inhibi- inhibitorem. Dobra. Teraz typu taka sprawa, ponieważ tak, um, oczywiście możemy chodzić po tych, po... Oh shit. Nikt nic nie mówił o polowaniu na obcego. Hmm. Shit.
Me out, damn it. Open the door. It's going to get me. Please.
I tak zdążę chyba. A nie, oczywiście nie. Dobra, wczytaj punkt kontrolny.
Let me out, damn it. I'm not dying here. Shit.
No nie, jak y, podimyszka. Games over. Nie bój się. Tylko będziesz miał w sobie obcego. Czy ktoś widział te bugi? Punkt kontrolny to nie. Games over. A to nowość. Games over. Proszę, bo oczywiście nikt mnie nie chciał mnie zabić. Jakby ktoś mnie chciał mnie znaleźć. O, co mamy do zniszczenia? Generator. Games over.
Jakoś ogarnęliśmy, a teraz mamy jeden mały wielki problem, ponieważ predatorzy. No. What? To są jakieś teraz jaja.
No. To jest jakiś... Kurczę, gdzie ja idę? What? Nie, poziom normalny. Predatorzy kurde mnie rozwalają. Nie jako aliena? Nie. W... Nie wiem, co ja chcę powiedzieć. Zanim do walki i, śmie i śmierć z predatorów. No nie, to jest chyba dla mnie jako obcy... Czwarta? E no, co jest grane? Jezu, wszędzie bugi.
Nie, jakoś trzeba to przetrwać. Na pewno. Nie, jakoś trzeba mieć pełny pasek. Później będzie można iść, ale tak to już jest pójście na samobójstwo. Nie, to jest... Ej, co jest grane? No jest rozruba, szczerze mówiąc. No. To jest dla mnie... Nie, poprzednio to kurde dało się to przejść, a teraz... Dobra, jeden z głowy. Czas na drugiego. Co?
No chodźcie, chodź, chodź. Okej, dziękujemy bardzo. A teraz boss. I tutaj będzie trzeba go właśnie go mm, zawi-, zawirusowywać. Mm, bo ten Predator. Okej. No, no, no. Co jest grane? What? Piąty raz. No nie, powiem jedno, że Predator to ciężka postać, jak się walczy się jako Kseno. Mm, ale tak to... No nie, cały czas by, trzeba robić bloki ogółem. Dużo bloków, jak się walczy. Uzdrawiaj się, uzdrawiaj. Dobrze, nie widzisz mnie, nie widzisz. Co najmniej siedem, sześćdziesiąt procent ma życia.
Tutaj trzeba pójść mądrze. No chodź. I dziękuję bardzo. No, ogon, ogon. I ściągaj tą maskę. No i dziękujemy bardzo. I mamy filmik pod względem takim, że królowa już nie żyje, będzie się jakby transformowywał. Biedna królowa.
No. Don't kill it. This one's an old friend. Secure the specimen for off-world transportation.
Głupcy.
No normalnie była rzeźnia i tyle. Ups. No i się stało. I co zrobić? E, Postęp fabuły sto procent. Misja ruiny, ocena strażnik. No dobra, trochę, trochę się działo pod względem takim, że to był ogółem ostatni odcinek. Um, ostatni odcinek y, Obcy kontra Predator. Um, to był ogółem dla mnie taki wielki, nie wiem, może nie zaszczyt, ale chciałem zrobić dawno taką serię, tylko nie wiedziałem jak, jakie były ogółem tak naprawdę programy. To, że dużo miałem zgonów, mogłem obliczyć no tak koło pięćdziesięciu zgonów razem z jako Predator, Marines i Obcy. Pod względem takim, że nie hejtujcie, proszę, nie hejtujcie. To jest dla mnie, to jest czasami najgorsze, co widać, łapka w dół. Co dalej, co dalej? Zapraszam do mojego kanału. Zaczyn-, kiedyś zacząłem, jak nagrywałem D-, A V P, Aliens kontra Predator, to zaczynałem D M C, czyli Devil May Cry'a. Mm. Devil May Cry'a ogółem robię taki jakby materiał, żeby mieć, no ogółem po, już mam, już mam trochę materiału i będę dawał oczywiście. Dzisiaj będzie ten odcinek. No szkoda, że teraz to mówię, że dzisiaj Mm, ogółem mówiąc, y, może jakieś takie odcinki typu, mm, nie odcinki, ale y, takie multiplayery może będą. Muszę tylko zobaczyć, kiedy i co. Czas, oczywiście to czas jest też bardzo ważny. Mówiąc szczerze, dla mnie zaszczyt był wielki zrobić tą serię. Może niektórzy zrobili to najlepiej, ponieważ nie wiem, może poziom dali na łatwy, a ja dałem ogółem na normalny, gdzie redukcja życia, y, poziom, mm, akcje są jakby trochę podwyższone niż y, przy norm, przy, przy łatwym. Co zrobić? Y, bardzo fajnie mi się grało, szczerze mówiąc, bo ta gra ma co najmniej cztery lata, a dalej jest jako słana jako Aliens kontra Predator dwa tysiące dziesięć, szczerze mówiąc. I na pewno będę chciał jeszcze trochę zrobić, nie wiem, multiplayera, ale to jest ogółem, jakby można powiedzieć, ostatni szczegółowy odcinek, ostatni szczegółowy odcinek A V P ogółem. Jakby co, to trzymajcie się ciepło, oglądajcie na bieżąco wspaniałe gameplaye, zagrajmy let's playe różnych youtuberów i jakbyście chcieli zalajkować lub skomentować, to ja będę, mm, to ja będę trochę zadowolony, ponieważ mm, trochę bym chciał trochę dowiedzieć, jak poszło, no nie jak poszło, tylko czy dobrej jakości, czy złej, <laughs> szczerze mówiąc. No to nic, no to zbieram się ogółem, mm, no już koniec, nie mam Marines, nie ma już Predatora, obcy, tylko jego twórz misję. No to nic, trzymajcie się ciepło. Jakby co, to jeszcze zapraszam, nie wiem, do Sapera jeden dziewięć siedem. Też fajny gameplay robi. Trzymajcie się, cześć.